Marcin Łazarz po niestety przegranym debiucie K S W. E, powiedz, czy ten knockdown, moment knockdownu w pierwszej rundzie to już był taki, co czułeś tak naprawdę? Czy to był mocny knockdown, czy takie bardziej zachwianie?
Nie wiem, co się stało, powiem ci szczerze, że muszę to jeszcze e, obejrzeć walkę przede wszystkim, zobaczyć, co się tam się stało. Wszystko się działo bardzo szybko, bardzo dużo kocioł tam był. Zmiany pozycji i gdzieś zostawiłem głowę i generalnie nie docisnąłem go do tej siatki, tak? Bo było to chyba pod siatką. E, nie docisnąłem go do tej siatki, zostało tam troszeczkę mu miejsca, że wskoczył z nogami do, do, do gardy. No i no co, miał bardzo mocny, e, e, bardzo mocną gilotynę, dobrze weszło mu pod ten, pod jabłko.
Kiedy ostatnio zostałeś poddany tak naprawdę, bo chyba nietypowe.
Wiesz co, coś ci powiem, już drugą walkę tak przegrałem, nie? I na pewno to zmienię i na pewno wrócę lepszy. Drugi raz, jak ktoś mnie posadził, nie wiem, czy to było jego sprowadzenie, czy to była moja nieudana próba po, właśnie po jakimś mocnym ciosie, że chciałem oddać sprowadzenie z zawodnikiem dobrym w parterze. Kiedyś tak przegrałem z Paulem Craigiem, przepraszam, yy, w obronę pasa. Też chciałem oddać sprowadzenie od razu. Mam jakiś taki głupi instynkt, że ktoś mnie posadzi, to od razu za wszelką cenę muszę od razu oddać, nie? Zamiast się dobrze wprowadzić w walkę i gdzieś poczekać na jakiś następny moment, może lepszy, to poleciałem za bardzo do przodu, wiesz. Skoczyło mi może, wiesz, ego i... No mówię, no bo w ogóle, wiesz, nie czułem się dobrze tak na początku, źle się wprowadziłem w tą walkę. Nie wiem, muszę zobaczyć.
Czy twój pojedynek to był taki pojedynek jednorazowy, że po prostu skakujesz na ostatnią chwilę, czy będziesz częściej, znaczy, czy będziesz jeszcze walczył?
Podpisałem trzy walki, także na pewno wrócę, na pewno wrócę i wrócę na, na, na konkretnie bombie takiej, że będę chciał sobie coś udowodnić, że wiesz, że jestem coś wart, bo teraz, no, wiesz, po prostu wrócę i będę chciał się poczuć jak, jak, jak mężczyzna jeszcze raz, nie?
Mimo przegranej to powiedz te wrażenia K S W, no jednak to był duży event, dużo ludzi.
Starałem się tego nie widzieć w ogóle, powiem ci, duża hala, fajna hala, fajnie wszystko, fajna światełka. Walka przegrana, co, o czym tu gadać w ogóle, wiesz, zupełnie inaczej się czujesz zawodnik, jak wygrywa walkę, wtedy może to bardziej wszystko cię nakręca, wiesz, może bardziej się to podoba, wow, fajnie dużo ludzi przyszło, wow, fajnie zdjęcia tego, to, wiesz, że walka do tyłu, to wiesz, generalnie no co, zajebista gala, nie?
A zdrowotnie jak się czujesz?
Nie, bardzo dobrze. Właśnie może to też mnie troszeczkę bardzo irytuje, bo tak naprawdę nie ucierpiałem w tej walce, zostawiłem głowę i było już po walce, po wszystkim, nie?
Ja dziękuję w razie czego. Dziękuję bardzo.